Facet postanowił się wybrać z żółwiem do kina. Podchodzi do okienka i mówi: dzień dobry, proszę pani, chciałbym poprosić jeden bilet taki normalny i jeden ulgowy. A po co panu ten ulgowy, skoro pan jest sam? No bo ten ulgowy dla żółwia, proszę pani. Proszę pana, to jest porządne kino, tutaj nie wpuszczamy ze zwierzęciami. Ale to nie jest zwierzęcie, tylko zwierzę. Mniejsza większość. No, proszę pani, no, to jest porządny żółw, on się będzie grzecznie zachowywał, nie, w ogóle nawet nie zajmie fotela obok mnie, będzie mi grzecznie siedział na kolankach, no co ja mam z tym żółwiem zrobić? Proszę pana, żółwi nie wolno wprowadzać do kina. Tak samo jak psów, kotów, tchórzofretek, guźców i innego tego tałatajstwa. Kino tylko dla ludzi, rozumie pan? No dobrze, dobrze, rozumiem, no. Facet odszedł tam kawałek za węgło, no kurczę, strasznie chciał ten film obejrzeć, no ale przecież co, no <laughs> nie wypuści żółwia, no z żółwiem jest, tak? No to wziął i schował tego żółwia w spodnie, tak z przodu, nie? Żeby mu tak jakby jako tarczę robiło, prawda? Poszedł sobie kupić jeszcze popcorn, żeby tak trochę inaczej wyglądać. Podszedł znowu do okienka, kupił jeden bilet normalny, tym razem bez żadnego problemu. No, ogląda ten film, ogląda, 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 ale w pewnym momencie tak mu się głupio zrobiło. No kurczę, w końcu ma w gaciach tego żółwia, no. To musi sobie tak, no, wezmę chociaż trochę ten rozporek rozchylę, no żeby żółw sobie mógł wystawić główkę, no i żeby tak sobie poddychał trochę, bo cały czas w tych gaciach tak beznadziejnie, nie? Jak pomyślał, tak zrobił. W pewnym momencie, w tym samym rzędzie, trochę dalej, tak dziewczyna mówi do chłopaka. Słuchaj, słuchaj, no zobacz, tam facet ma penisa na wierzchu, rozporek rozpiął penisa na wierzchu, penisa na wierzchu. Kochanie, no nie wypada, no wiesz, facet samotny, film jest mocno erotyczny, ja też już tego się nagrzałem, jak wrócimy do domu, to nie dam ci spokoju, no a facet jest może samotny, no zrozum człowieka. No tak, ale ten jego penis wpierdziela popcorn.